Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, 18 lipca. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to kochankowie. Poza takim ogólnym znaczeniem tej karty, czyli miłością w powietrzu, pięknem, dostrzeganiem tego piękna i cieszeniem się towarzystwem innych ludzi, co jest też bardzo potrzebne. Dzisiejszego dnia przede wszystkim będziemy koncentrować, albo ta karta tak też mówi, że będziemy koncentrować swoją uwagę na konieczności dokonywania wyborów, na podejmowaniu decyzji. Czasami te decyzje mogą być nawet dość radykalne. Natomiast w takim negatywnym aspekcie tej karty, jeżeli będziemy zbyt długo zwlekać z podjęciem jakiejś decyzji, to jak znam życie, wszechświat podejmie ją za nas, a wtedy już nie będzie ani dobra, ani też przyjemna dla nas. Więc warto wziąć sprawy w swoje ręce i zastanowić się, co wymaga naszej uwagi i jakie decyzje muszą zostać podjęte. Nie odwlekajmy tego zbyt długo, ponieważ to też pozwoli na takie wyzwolenie emocjonalne. To jest jednak karta kochankowie, więc wiele z tych decyzji może być związanych z naszymi uczuciami czy emocjami. Niekoniecznie uczuciami romantycznymi i emocjami romantycznymi. Natomiast pamiętajmy o tym, żeby świadomie podejmować decyzje, nawet jeśli niektóre z nich będą wydawały się trudne czy radykalne. Nie zostawiajmy niczego przypadkowi, ponieważ tracimy wówczas kontrolę nad tym, co się w naszym życiu dzieje, czy będzie się działo w najbliższym czasie. Wykorzystajmy pozytywną energię tej karty, energię posiadania wpływu na to, co się dzieje wokół nas i podejmijmy decyzję, zastanówmy się, co wymaga naszej uwagi. Mam nadzieję, że dzisiejszego dnia uda nam się, jeżeli nie nad wszystkim zapanować, to chociaż nad jakąś jedną małą częścią. To jest również bardzo ważne i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.